Odwracaj, zawsze odwracaj. Tak mawiał Charlie Munger, cytując Jacobiego. Tym samym według mnie mądrość to głównie unikanie głupoty. Trzy rzeczy na dziś. Dlaczego pytanie, jak być mądrym, jest złe? Jak działa odwracanie? Jak to zastosować? Jakoś tak lubimy mówić, że ktoś jest mądry. Ja, gdyby to nie było obraźliwe, starałbym się mówić, że ktoś nie jest głupi. Przy produktach łatwiej mi to powiedzieć. Ej, to nie jest głupie. Dlatego też zamiast zadawać sobie pytanie, jak być mądry, jak być bogaty, jak być szczęśliwy, zacząłem sobie zadawać pytania, jak być głupi, jak być biedny, jak być smutny i po prostu unikam tych rzeczy. Chciałbym móc tu zakończyć swój wywód, ale pisałbym mit. Dalej ze sobą walczę. Wracam do swoich złych nawyków czy złego myślenia, jednak powtarzam sobie, że to jest proces. Nie biczuję się jak kiedyś, bo to mnie smuci, a jak stwierdziliśmy, unikam tego, co czyni mnie smutnym. To jest bardzo fajny proces myślowy, który może pomóc inaczej spojrzeć na problem, jak się zablokujemy. W pracy. Nie to, co muszę zrobić, żeby być dobry, tylko czego unikać, aby nie być nieprofesjonalnym. W nauce nie strzelamy na siłę, tylko znajdźmy, co na pewno nie pasuje do tezy i eliminacją podejdźmy do odpowiedzi. W życiu, patrz wyżej, w kłótni, czyli o co nie chodzi tej osobie, aby uniknąć nieporozumień. Wszędzie! Ciągle łapię się, że nie doceniam siły tej metody. Spróbujmy na przykładzie. Miałem problem. Nie wiedziałem, jak załatwiać sprawy, być, wiecie, w cudzysłowie produktywnym. Więc zacząłem zadawać sobie pytania, co mi przeszkadza w byciu produktywnym oraz co oznacza nie być produktywnym. I eliminowałem takimi myślami pewne rzeczy po kolei. Potem faktycznie zadałem sobie pytanie, jak wyglądałby czyjś nieproduktywny dzień. Po eliminowaniu takich rzeczy miałem już jakiś zarys, jakiś koncept. I dopiero wtedy zadałem sobie pytanie, o czym jeszcze nie pomyślałem, co sprawia, że ktoś jest produktywny. I wtedy wjechała na ostro zasada Pareto, czyli ta 80-20, że 80% rezultatów przynosi 20% wkładu. Dla ciekawskich wypisałem sobie planowanie, priorytetyzowanie, ustalanie czasu i kilka innych, ale to nieważne. I nie narzekam. To dokładnie ten proces. Myślę, że odpowiedziałem tutaj na kwestię, jak nie być głupi, jak nie być nieproduktywny. Dałem przykład procesu myślowego, abyście mogli sobie zwizualizować. To nie jest recepta na szczęście, to sposób, aby przestać sobie przeszkadzać. Tak ja na to patrzę. Jeżeli macie lepszy sposób albo macie swoją jakąś wersję, co uważacie, że czyni was mądrą, super, dobrze dla was. Zadanie do pomyślenia. Zastanówcie się, proszę, jak być smutnym i jak nie być wesołym. Pamiętajcie, że do pewnego stopnia jest to kwestia prywatna, więc pytanie czata może nie być najlepszym pomysłem, ale to już zostawiam dla was. A potem postarajcie się tego unikać. Życzę powodzenia. Kolejny film, aby unikać nieszczęśliwego życia. Jestem coraz dalej. Czekajcie na kolejne.